Czy ma pan jakieś wnioski? To jest ten moment, kiedy...
Tak, będę, będę chciał zawnioskować o swobodną wypowiedź. Niemniej jednak zanim to zrobię, chciałbym z inną prośbą się zwrócić do pana przewodniczącego. Ja wiem, że obradujemy tutaj w ramach przepisów postępowania karnego. Niemniej jednak, tak jak wspomniałem podczas pytania pana przewodniczącego, dzisiaj jest dla mnie dzień szczególny, a Wysoka Komisja zdecydowała się sprawić mi taki prezent, że mogę tutaj dzisiaj być. Więc przygotowałem dla członków Wysokiej Komisji po cukierku, gdybym mógł rozdać państwu, byłbym, byłbym bardzo wdzięczny.
To myślę, że na koniec. Proszę spokojnie. Yy, yy, oczywiście yy, pewnie bez świadomości, że pan ma dzisiaj yy, urodziny.
Nie, nie, nie traktuję tego wezwania źle, absolutnie, panie przewodniczący.
Yy, dat, dat, data, data, żeby była jasność, yy, pana urodzin de facto nie funkcjonuje w obiegu publicznym, również w dokumentach, które były, jeśli chodzi o C V, na stronach Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Jest raczej funkcja, które pan pełnił i tutaj zbieżność jest zupełnie przypadkowa, a mimo wszystko jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Trudno, postaramy się.
Bardzo serdecznie dziękuję. To, to ja pozwolę sobie,
Mam nadzieję, że, że komisja przebiegnie sprawnie i będzie pan mógł pozostałą część dnia świętować w miłym i własnym też gronie, w gronie rodziny. Także spokojnie.
na to liczę, dziękuję, a może po zakończeniu przesłuchania pozwolę sobie.
To teraz przejdźmy do tego. Tak jest. Dobrze.
W związku z tym mogę przejść do swobodnej wypowiedzi, panie przewodniczący.
Tak.
Dobrze, Wysoka Komisjo, Szanowni Państwo.
Może jeszcze zawiozę.
Na wstępie pragnę podziękować za zaproszenie mnie przed Wysoką Komisję w charakterze świadka. Jestem przekonany, że moje zeznania pozwolą Wysokiej Komisji przybliżyć się do zakładanych przez Państwa celów. W marcu tego roku miało miejsce przed Wysoką Komisją przesłuchanie pana Jakuba Osajdy, byłego dyrektora Biura Prawnego i Zarządzania Zgodnością w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, najbliższego współpracownika ministra Wawrzyka, a także byłego kandydata do Sejmu R P w dwa tysiące piętnastym roku. W zeznaniach pana Jakuba Osajdy byłem wielokrotnie wskazywany jako osoba odpowiedzialna za pewne nadużycia, a nawet kierowanie wobec niego i jemu najbliższych politycznie motywowanych gróźb, w sprawie których nigdy nie zostałem wezwany przez jakikolwiek organ celem złożenia wyjaśnień lub w jakiejkolwiek innej formule. Te zeznania, które przedstawiały zmanipulowaną rzeczywistość, a były również miejscami zwykłym kłamstwem, odbieram jako swoistą zasłonę dymną, aby odwrócić uwagę Wysokiej Komisji od pana Jakuba Osajdy. Jak wiemy, głównym odpowiedzialnym za proceder związany z nieprawidłowościami dotyczącymi procesu wizowego był najprawdopodobniej pan Edgar Kobos, którego ja osobiście nigdy nie poznałem. Jednak wielokrotnie słyszałem o nim od Jakuba Osajdy i jego małżonki Agnieszki Osajdy, którzy wyrażali się o nim w samych superlatywach, że jest zdolnym biznesmenem, ma dużo pieniędzy i przyjeżdża do Warszawy drogą limuzyną.
Pan Osajda w kwietniu dwudziestego trzeciego roku czynił starania, aby zaaranżować moje spotkanie z panem Edgarem Kobosem. Kobosem. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jednak w pewnym momencie pan Kobos zniknął. Jak się potem dowiedziałem z doniesień medialnych, właśnie wtedy został aresztowany. W związku z czym do mojego spotkania z panem Kobosem nigdy nie doszło, na co, nie ukrywam, patrzę dzisiaj z pewną satysfakcją. Na tym przykładzie dostrzegam jednak, że lobbystą Edgara Kobosa w M S Z był właśnie pan Jakub Osajda, który niejednokrotnie chwalił się tą znajomością, a także współpracą z panem Edgarem Kobosem. Na przykład, o ile dobrze pamiętam, to kiedy w Polsce był taki czas, że miały miejsce niedobory węgla, pan Osajda chwalił się, że zajmuje się załatwianiem węgla dla gospodarstwa Edgara Kobosa, cokolwiek by to miało znaczyć. Był tym podekscytowany i zajęty do tego stopnia, że częściowo zaniedbywał swoje obowiązki służbowe. Z mojej wiedzy, którą mam głównie z rozmów z panem Jakubem Osajdą, wynika, że panowie pozostawali w niezwykle bliskiej zażyłości, czego dowodzi obecność pana Edgara Kobosa na ślubie Jakuba Osajdy. A z tego co wiem, pan Osajda niezwykle wybrednie dobiera sobie znajomych, jednak tą znajomością wielokrotnie się przechwalał. Nigdy nie groziłem Jakubowi Osajdzie, a nawet nigdy nie przyszło mi to do głowy. Nigdy też nie miałem żadnego zlecenia politycznego, aby wobec kogokolwiek kierować groźby. Jeszcze przed zwolnieniem Jakuba Osajdy z M S Z-u piętnastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a po pojawieniu się doniesień medialnych dotyczących tak zwanej afery wizowej, w których również występował pan Jakub Osajda, wielokrotnie kontaktowano się ze mną i z moją żoną, domagając się ode mnie i wywierając na mnie nacisk, abym wpłynął na M S Z i ministra spraw zagranicznych, by jako instytucja bądź też bezpośrednio minister podjęto interwencję w sferze medialnej w tej sprawie. Również po zwolnieniu Jakuba Osajdy z M S Z Jakub Osajda wielokrotnie kontaktował się ze mną z własnej inicjatywy, kontaktowała się z również ze mną jego małżonka. Wymagali ode mnie wyjaśnień powodów tego zwolnienia i żebym coś z tym zrobił. Szczególnie od małżonki Jakuba Osajdy odczułem, że obarcza mnie odpowiedzialnością za fakt rozwiązania stosunku pracy jej męża. Ja jednak z tym zwolnieniem nie miałem nic wspólnego. Wyraźnie wskazałem wówczas, że nie mieszam spraw służbowych i prywatnych, a nasza znajomość nie może mieć wpływu na kwestie dotyczące pracy, czy też jakiekolwiek preferencyjne traktowanie. Pan Jakub Osajda pozwolił sobie użyć sformułowania, że, cytuję, matką wszystkich afer wizowych jest ustawa o służbie zagranicznej i jej nowelizacja. Pomijając oczywistą kwestię, że ustawa o służbie zagranicznej nie reguluje w żaden sposób procesów wizowych, to chciałbym podkreślić, że pan Jakub Osajda w trakcie prac nad tymi aktami prawnymi nigdy nie wnosił takich zastrzeżeń, które przedstawił przed Wysoką Komisją. A jednak był jedną z głównych osób odpowiadających za ostateczny kształt tych zapisów i ład legislacyjny.
Na koniec chciałbym z, powiedzieć chyba najistotniejszą informację w mojej swobodnej wypowiedzi, a mianowicie w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pan Jakub Osajda przyszedł do mojego gabinetu w Ministerstwie Spraw Zagranicznych. Wówczas odbyliśmy spotkanie, w którym wziął również udział ówczesny dyrektor generalny Służby Zagranicznej. W trakcie rozmowy Jakub Osajda przedstawił pozew przeciwko ministerstwu i zaproponował ugodę, aby polubownie rozwiązać wszczynany właśnie wtedy przez niego spór prawny. W trakcie spotkania wyciągnął ze swojej teczki kilka opakowań leków, wskazując, że w związku z leczeniem psychiatrycznym przechodzi terapię lekami psychotropowymi. W związku z tym faktem wnioskuję do Wysokiej Komisji o sprawdzenie historii leczenia Jakuba Osajdy i weryfikację, czy nie istnieje prawdopodobieństwo, że w trakcie przesłuchania przed Wysoką Komisją nie znajdował się pod wpływem właśnie takich leków. Jest to kluczowe, jeśli chodzi o jakąkolwiek wartość dowodową jego słów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Myślę, że do treści pana swobodnej wypowiedzi będziemy pewnie jeszcze wracać w trakcie pytań, bo też pan pewnie dobrze zinterpretował, że zeznania jednego ze świadków są też spowodowały wezwanie pana osobę jako świadka, ale, ale tak jak mówię, to, to członkowie komisji w trakcie zadawania pytań już będą ten wątek rozwijać. Na samo zakończenie mam jeszcze do tej części swobodnej wypowiedzi pytanie, czy to, co pan w ostatniej części powiedział w kontekście pana Jakuba Osajdy, prześledzenia jego, że tak powiem, stanu zdrowia, czy to jest złożony przez pana wniosek dowodowy?
Tak.
Tak należy to traktować, tak?
Tak.
To po przesłuchaniu wrócimy do tego tematu. Dobrze?
Oczywiście.
Ja będę miał tylko taką prośbę, żeby pan albo w trakcie, jeśli będzie możliwe, jak nie, to żeby nam sformułować ten wniosek na piśmie i do kogo, żebyśmy mogli po prostu sprocedować.
My, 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 myślę, że po, bo chciałbym się skupiać na Państwa pytaniach.
Dobrze? Dobra, dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję.